Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Zacisk hamulca to kluczowa część systemu hamulcowego, odpowiedzialna za skuteczne zatrzymanie auta. W Renault Twingo i z lat 1998 do 2002 często dochodzi do zużycia elementów przedniego lewego hamulca, szczególnie w przypadkach intensywnego użytkowania. Aby wymienić tę część, potrzebne będą podnośnik, przyciski, klucze dynamometryczne, wyczyść cząstkówka oraz nowy zacisk hamulca. Zaczynaj od podniesienia pojazdu i ustawienia go na podpórki. Następnie oswobodź koło, odłącz rurkę hamulcową, ostrożnie rozdziel zacisk od tarczy, używając ciasnego śrubokrętu do rozsunięcia elementów. Nowy zacisk należy przykręcić z odpowiednim momentem obrotowym, pamiętając o stosowaniu nowych gwoździ i uszczelek. Po montażu konieczne jest odpowietrzenie układu hamulcowego, aby usunąć powietrze z rurki. Do wymiany najlepiej wybrać oryginalny zacisk lub jego odpowiednik, sprawdzając numer modelu samochodu i dopasowanie techniczne. Można go znaleźć w serwisach motoryzacyjnych lub w internecie, ale zawsze warto skonsultować się z instrukcją obsługi pojazdu. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.